Cześć, z tej strony Arczi, witam Was na moim kanale na vlogu. Startujemy z pierwszym odcinkiem. Zapraszam do subskrypcji, zostawienia łapki w górę i widzimy się za chwilę.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain.
Dobra kochani, wracamy. Zrobiliśmy smoothie, jak widzieliście na przebitkach wcześniej. A teraz opowiem Wam, o czym tak naprawdę będzie mój kanał na YouTubie. Postanowiłem założyć ten kanał. W sumie zbierałem się od tego od bardzo dawna, ale postanowiłem, że to jest najlepszy czas ze względu na moje chorobowe, gdzie obecnie czekam na operację, bo wykryto u mnie zaawansowany obturacyjny bezdech senny. Plus też w późniejszym etapie pojawiła się u mnie depresja z nadmiaru obowiązków, które miałem w prowadzeniu swojej fundacji oraz w pracy na etacie. I w tym momencie czekam na operację związaną z prostowaniem przegrody nosowej, tutaj też z modelowaniem podniebienia oraz wycięciem migdałów. To wszystko przez wykryty ten bezdech senny. Natomiast na moim kanale będę chciał pokazywać Wam moje życie codzienne w postaci vlogów, gdzie będę Was też edukował z tematu depresji, jak to wygląda, jak się leczę, jak korzystam i uczęszczam na terapię, jak przepracowuję pewne tematy, które gdzieś tam siedzą w głowie i nie pozwalają iść dalej do przodu. Ale też będę mówił o motywacji do działania, do podejmowania różnych wyzwań, stawiania czoła różnym rzeczom, które gdzieś tam siedzą w naszej głowie i chcemy je osiągnąć, ale coś nas blokuje. Będę pokazywał też moje przygotowanie do zawodów biegowych i taką drogę przemiany, walki z tą depresją, bo może nie wszyscy wiedzą, że tutaj są lepsze i gorsze dni. Są lepsze dni, gdzie wstajemy, mamy masę energii, możemy działać i coś robić. A są takie dni, że prawdziwym wyzwaniem jest wstanie z łóżka i ubranie się, zrobienie sobie śniadania czy umycie zębów.
Także to jest bardzo złożony temat. O tym będę mówił w kolejnych odcinkach na moim kanale. Ale też będę chciał tutaj poruszać tematy związane z fundacją właśnie, którą prowadzę. Jest to Fundacja Ratowniczo-Poszukiwawcza, więc wszystkie działania, które będą podejmowane na tej fundacji w tym roku, też o nich będę tutaj mówił, będę pokazywał takie życie od kuchni tej fundacji, co robimy, jakie działania podejmujemy, problemy, które się pojawiają i jak je rozwiązujemy. Dodatkowo też będę pokazywał rutynę dnia codziennego u siebie, czyli po prostu co robię po przebudzeniu, co robię w ciągu dnia, jak wygląda mój proces tutaj dochodzenia do zdrowia właśnie po tych moich intensywnych 5 latach w prowadzeniu fundacji i działaniu na etacie. Także to był taki mój pierwszy odcinek, na który bardzo długo zbierałem się, żeby go stworzyć i nagrać to, co właśnie teraz do Was mówię. Mam nadzieję, że to się udało. To był taki startowy odcinek, w którym chciałem Wam też wytłumaczyć, co będziecie mogli Wy jako widzowie zobaczyć na tym kanale, czego będziecie mogli się tutaj spodziewać, oglądając mnie. Jeśli spodobały Wam się te treści, ten odcinek i chcecie więcej widzieć tego, co będzie się działo na tym moim kanale, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie mój kanał i dajcie znać w komentarzu, co myślicie o takim kontencie. Pozdrawiam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!